Tyle, że na konsoli ta przestarzała technologia będzie działała płynnie, a najnowsze podzespoły nawet na mocnym P C już niekoniecznie. Patrz optymalizacja, a raczej jej projekt R D R dwa.
O tak, niech jedna gra na miliard będzie wyznacznikiem jakości innych. O, a może teraz popatrzmy na konsolę.
P C są do przodu tylko i wyłącznie ze względu na moc i nic w tym dziwnego, skoro dobry kosztuje tyle co kilka konsol, ale i tu konsola ma coś do powiedzenia, ponieważ siedmioletnia konsola odpali grę z dwa tysiące dwudziestego. Zalet konsol by wymieniać.
Zalet konsol by wymieniać, że za mało? Chyba o tym chodziło.
Jestem wiernym fanem PlayStation. Miałem wszystkie gry na stacji i na pewno nie kupię Xboxa.
A, fanboizm, kiedy nie liczy się jakość, cena, tylko marka. No i przez to Apple może żądać za swoje produkty tyle, ile chce. Fanboye i tak kupią.
Haha, przy wyjściu God of War'a dwa nie płacz za bardzo, dziecko.
Co? Ale God of War już wyszedł dawno i świetnie działa na emulatorze. Nie kupuję nic, zainwestowałem teraz sporo w dobry P C i warto było.
Na rok czasu.
Ha, ha, bo wiecie, P C trzeba często wymieniać. Ach, jak dobrze, że konsole zawsze tak super działają. No tak.
W stu procentach P S pięć, może kiedyś przypadkiem Xboxa. Teraz planuję kupić Xboxa, bo tylko po to, by sobie stał.
Jak to miło, że masz zamiar wspierać Microsoft. Aż przypomniało mi się, jak jeden człowiek nienawidzący gojów wykupił wszystkie egzemplarze magazynu z okładką w tym temacie. Oj, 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 ale twórcy się zmartwili, że mają dodatkowe pieniądze od osób, które ich nienawidzą. Hmm.
Ja natomiast bardzo dawno temu ofiarowałem duszę magicznej szarej skrzynce, która w zamian obiecała bawić, radować, obdarzyć mocami, zabierać na osobę w najróżniejsze przygody. Zmienia się jej postać co parę lat, pojawiają się różni wrogowie na horyzoncie, a za sprawą oręża, jaki sobie tą markę stworzyła, gry i watachy, jaka jej towarzysze, gracze, niszczę każdego przeciwnika. Jestem fanboyem i jestem z tego powodu dumny.
Ech, nigdy nie zdradzę. Dla P S właściciel jest samcem alfa, który chce... który chroni będzie stada? X klocek tylko z podzespołów powstał i tylko w te martwe przedmioty prędzej czy później się obrócić.
Co? Ludzie, ale co?
Jeśli masz większe oszczędności, zobacz, ile kosztuje samo R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Mając nową konsolę grasz, jakbyś miał tę kartę, tylko że za konsolę dajesz jakieś dwa tysiące złotych, a T V zazwyczaj masz. Do P C trzeba kupić monitor, klawiaturę, mysz, fotel, głośniki, niestety dużo to wszystko kosztuje.
Dobra, co? <laughs> Ach, jestem ciekaw, co się okaże, jak znowu konsole tak przypadkiem okażą się być, no, średnim pecetem. Bo wiecie, karta za pięć tysięcy w sprzęcie za dwa tysiące nie brzmi zbyt prawdopodobnie.
Proste, typowego przeciętnego Polaka nie stać na konsolę?
Co? Co ty gadasz?
I gry na tę platformę, dlatego kupuję jakiegoś starego śmiecia często z Allegro do gier X D, który jest niewiele lepszy od konsol i gra na piratach, żeby mieć do tego czwórka. Jak nie trzeba być pajacem, aby wydawać po pięćdziesiąt tysięcy na komputer, aby móc mieć tylko lepszą grafikę i więcej F P S jak człowiek i tak od pewnej ilości nie jest w stanie jej dostrzec X D D D. Już pominę, że duża część takich osób gra w mało wymagające tytuły, ale panie, przeciętna gra na obecnej konsoli jest odpalana w ustawieniach średnich z komputera. Mam konsolę i P C i gardzę takimi platfusami, albo tylko P C, albo tylko konsolę. Ale to to są najbardziej spierdoleni. Hmm.
Jak, jak przeciętnego Polaka jest stać na konsolę za osiem stów, a jest stać go na droższego peceta? Gościu, co ty mi tutaj... Coś to, to się nie kalkuluje mi tutaj.
Komputer ma więcej zajęć niż ty ramu w kompie.
Mam szesnaście gigabajtów, więc proszę wymienić przynajmniej siedemnaście.
Gra na konsoli jest znacznie bardziej komfortowa i nie trzeba siedzieć przy biurku.
Hmm, a co ja tu robię właśnie?
Gra na telewizorze jest lepsza niż na monitorze.
Hm, spierałbym się z tym.
Gra na wyłączność.
Hmm, o, mówisz o tych grach, które niekoniecznie każdego interesują. Może jakiś C R P G? Nie ma? R T S? Nie ma?
Żywotność.
O, mam pokazać, że mój dziesięcioletni P C działa? Mam wyciągnąć mojego Durona z szafki?
Cena.
Hmm, mam ci złożyć coś za pięć stów? Może trochę więcej?
Zmiana gier.
O, a co ja tu mogę zrobić na Steamie? Family Share? O, pasy do kogo komuś dać? Hmm.
Mobilność.
Hmm, czy laptop to konsola?
Prostota użytkowania.
Dobra, to jest... Naprawdę, ktoś jest zbyt głupi, żeby używać peceta, bo dla mnie to tak wygląda, ktoś mówi o prostocie użytkowania konsoli w porównaniu, w porównaniu z pecetem.
Myślę, że to zdecydowanie wystarczy, także wiesz, co masz zrobić z tym ramem.
W ogóle to jest śmieszne, gościu, o, mam więcej zalet niż ty ramu w kompie i co? Teraz nie, teraz jednak nie, to wystarczy. A i w ogóle tutaj ta dyskusja się rozwinęła, ktoś tutaj kulturalnie odpowiedział, ładnie, bez wyzwisk i kąśliwych uwag, no i no, pewne osoby mu odpowiedziały.
Zwaliłeś sobie konia do tego, jaki jesteś zajebisty?
Biedek odpowiedział, jestem żyłym przegrywem, nie ma do czego. I kolejny.
A ja sobie kupiłem Pro za dwie ceny ramu tego przegrywa i będę sobie napierdalał w gierki jeszcze sobie cztery lata.
Dwie ceny, że dwa iks dwa dwieście pięćdziesiąt, tyle dałem za szesnaście giga. Mogę wiedzieć, gdzie kupiłeś P S cztery Pro za pięćset złotych? Chętnie bym sobie takie sprawił w tej cenie. Więc po pierwsze, ja też się boję faktów, a moja wiara w cokolwiek zakrzewa fizykę, więc jestem raczej chudy niż gruby. Po drugie, gdzie mogę kupić P S cztery Pro za pięćset złotych? Czasami mi się wydaje, że prawie nikt nie zna aktualnych cen z pecetów, tylko operuje danymi z sprzed, nie wiem, dwudziestu lat.